A co to jest?
Jak się pan przesunie?
Czyli ma pan włączony sprzęt bez
Nie.
Nie, latarka.
upoważnienia, bez zezwolenia, że pan mnie nagrywa.
Nie mam nic włączone.
Tak? Możecie to robić, tak? Osoby prywatne nagrywać tutaj.
Czy ja mam telefon włączony?
A co to jest? Co ta lampka?
Latarka, Proszę się nie zbliżać do policjanta, proszę się odsunąć.
Latarka.
Ja się nie zbliżam, ja się nie zbliżam.
Proszę się cofnąć.
Pan znowu mnie dotknął.
Oczywiście, pan nie wykonuje poleceń, pouczam pana zaraz.
Polecenia to wy sobie wykonujcie swoich przełożonych, ale zgodnie z prawem.
Oczywiście. Jest zgodnie z prawem.
Nie, nie jest zgodnie z prawem.
Że pan się bardzo boi.
Co, ja się boję kamery?
Z drugiej strony obiektywu.
Zobaczymy kto, jak. Wy mnie nagrywacie, to jest najbardziej żałosne. Pan twierdzi, pan jest policjantem, twierdzi pan, że dalej, że pan nie nagrywa, tak? Dalej pan tak twierdzi.
A czy pan twierdzi, że ja pana nagrywam, czy jak? Ja tylko stoję.
Nie, pan powiedział, że pan nie nagrywa.
Ja nie macham telefonem.
Albo pan ma włożoną, przecież to... <laughs> No dobrze.
Pan w ogóle nie rozumie, co my robimy.
Czy coś jest niejasnego? Czy coś jest niejasnego? Czy pana interwencja tu jest konieczna?
Oczywiście.
No, słucham pana. W jakim celu pan tu przyjechał?
Że pan nie nagrywał.
Pan naprawdę marnuje czas. I mój, i, i wszystkich ludzi tutaj.
To może pan do domu jechać, jak pan marnujemy czas.
Mogę jechać, proszę mi oddać dokumenty.
Zaraz będzie sprawdzenie, pan pojedzie.
Czyli co pan robi? Weryfikuje, tak?
Sprawdzam pana, tak? Powiedziałem, dokonujemy sprawdzenia.
Mnie pan nie nagrywa, dalej pan to potwierdza, tak?
Oczywiście. Czy coś tu nagrywa, bo nie rozumiem.
Tak? Mhm. To pan tak sobie włączył tutaj tą lampę.
Nie włączyłem, mam po prostu włączoną lampkę, zepsuty telefon i już.
Zepsuty telefon mam.
Że pana nagrywam?
Pan mnie nie nagrywa ciągle. Ja panu nagrywam.
A oczywiście. Czy coś tu nagrywa, bo nie rozumiem.
Tak?
Pan to odtworzy w domu dziesięć razy, może pan zrozumie.
Czy coś tu nagrywa, bo nie rozumiem.
Pan wylegitymowanego, tak, wszystko jest zrobione.
Legitymowany?
No. Czyli panowie mogą jechać, tak?
Nie, my tu zostaniemy do czasu, aż panowie skończą pracę.
Oczywiście policja zgodnie z ustawą o policji ma prawo do nagrywania obrazu zdarzeń w miejscach publicznych, może również nagrać dźwięk podczas prowadzenia czynności operacyjno-rozpoznawczych i administracyjno-porządkowych. Możliwość przetwarzania cudzych danych osobowych wiąże się jednak z uprzedzeniem o nagrywaniu wynikającym z konieczności uzyskania zgody, jako przesłanki legalności przetwarzania danych, wskazanym w artykule dwudziestym trzecim ustęp pierwszy ustawy o ochronie danych osobowych, jak i spełnieniem pozostałych obowiązków przewidzianych w tej ustawie, obowiązkiem informacyjnym, zapewnieniem bezpieczeństwa i tak dalej. Ciekawe, jak sami policjanci kwalifikują stosowaną na co dzień praktykę niejawnego nagrywania dotkliwie ingerującą w sferę praw obywatelskich. Nie jest to przecież dopuszczana prawem prowokacja czy podsłuch procesowy lub operacyjny. Na te bowiem jest wymagane stosowne zezwolenie sądu. Czy ktoś ma kontrolę nad pozyskanym w ten sposób materiałem? Nasuwa się jeszcze jedno pytanie. Czy funkcjonariusz nagrywający dzisiaj rozmowy prywatnym telefonem to zapowiedź tego, że jutro przyjedzie prywatnym samochodem i zacznie strzelać z prywatnego pistoletu?
Proszę pana, nie są podjęte czynności.
Dobrze, ja przeprowadzam, proszę pana, w tej chwili interwencję.